Dobry wieczór, a dziś kolejny spór o maszt telefonii komórkowej. Z kamerą byliśmy w podrzeszowskich Bratkowicach. Mieszkańcy twierdzą, że przypadkiem z ogłoszenia na tablicy pod sklepem dowiedzieli się, że pięćdziesięciometrowa konstrukcja stanie w sąsiedztwie nowych domów. Boją się o swoje zdrowie i bezpieczeństwo.
Ja jestem bezpośrednią sąsiadką państwa, którzy wydzierżawili tą działkę. Mieszkamy tutaj, no, dom nowo wybudowany, mieszkamy no, trzy lata minęło. No, powiem pani, że no, przykro troszkę, bo jakbyśmy wiedzieli pewnie, że takie coś ma tu powstać, to byśmy się poważnie zastanowili nad tą budową.
Ten nadajnik tutaj od mojego domu będzie stał tam o, u sąsiada na tym polu jakieś siedemdziesiąt metrów stąd. Także wieża będzie miała tam pięćdziesiąt dwa metry wysokości. To miejsce jest jak najbardziej nietrafione. Jest tu autostrada, jest tu taki stromy wiadukt, który w zimie też bardzo tu źle się jeździ po tym czy coś. No i jak słychać właśnie tutaj bardzo jest duży huk, hałas z autostrady. No i teraz jeszcze właśnie taki nadajnik będziemy mieć tu zafundowany.
To było małe ogłoszenie.
Nikt też na tą tablicę nie patrzy tego.
I nikomu do głowy nie przychodzi, ja już teraz jestem mądrzejsza, już wchodzę teraz na stronę gminy, sprawdzam codziennie, co się tam dzieje, ale wtedy nikomu do głowy by nie przyszło, żeby sprawdzać, że takie coś tutaj ma miejsce w ogóle. No a ogłoszenie ktoś tam po prostu przypadkowo ze wsi przeczytał i się nas pyta, czy my wiemy, że tutaj takie coś ma powstać. No i zaczęło się, mieliśmy raptem chyba tydzień czasu, bo dokładnie do trzynastego mieliśmy się odwołać, no i w ostatni dzień złożyliśmy w gminie odwołanie.
Taka ważna informacja, a powiadomili nas o tym, o takim po prostu drobnym ogłoszeniem, żeby chyba się nikt nie
No. No, tak.
Tak, żeby nikt nie widział.
dowiedział.
Maszt
To im o to pewnie
A
ma stanąć przy
chodziło.
jak się dopytywałam, dlaczego na przykład i z gminy nas nikt nie poinformował, czy nawet radnym jakby przekazać, czy, czy pan sołtys, żeby tutaj nawet nam po sąsiedzku.
śłuku Zapole. Mieszkańcy są oburzeni, że o inwestycji nikt z nimi nie rozmawiał. Przypadkiem dowiedzieli się, że sąsiad wydzierżawił działkę na osiem lat.
A my...
Nie wyobrażamy sobie, żeby taki maszt bez uzgodnienia z nami tutaj stał i żeby emitował to pole elektromagnetyczne, które wiadomo w jakimś stopniu każdy próbuje ograniczać w swoim życiu. Wiadomo, mówi się o tym, żeby nie spać z telefonami, żeby ten wpływ w jakiś sposób ograniczać tego pola elektromagnetycznego.
Cały czas upierają się przy tej lokalizacji, nie wiemy dlaczego, choćby, choćby dlatego chcieliśmy wiedzieć, jakie jest ich zdanie. Natomiast y, oni sobie też zdają sprawę z tego, że działki, które się tu znajdują po sąsiedzku, no niestety stracą na swojej wartości.
Myśmy wystosowali pismo od sołtysa, od radnych Bratkowic do, do Playa. Były też protesty mieszkańców, pisma do Urzędu Gminy. No ale jakoś ta sprawa nie może być załatwiona zgodnie z wolą mieszkańców.
Mieszkańcy uważają, że sieć Play powinna porozumieć się z konkurencją, która też buduje maszt w Bratkowicach, ale na działce, która nie budzi kontrowersji, oddalonej od zabudowań.
Druga stacja bazowa powstanie tutaj lada moment, w, jadąc w stronę zachodnią wzdłuż autostrady. Nie ma tam żadnej zabudowy, mieszkańcy się nie odwoływali. W chwili obecnej pozwolenie na budowę tej stacji zostało wydane.
Nie byłoby najprawdopodobniej żadnych protestów mieszkańców. Mieszkańcy są wyrozumiali i wiedzą, że trzeba to wybudować, tą wieżę, żeby mieć zasięg telefonii komórkowej. Natomiast są przeciwni budowaniu Przy tak niskiej zabudowie tak wysokich masztów.
Inwestycja nie jest szkodliwa dla zdrowia, spełnia wszystkie rygorystyczne wymogi polskiego prawa, pisze rzecznik sieci Marcin Gruszka. Nie ma racjonalnych powodów do obaw czy niepokoju, podaje w komunikacie. Mieszkańcy nie wierzą w te zapewnienia.
Prawdopodobnie dowiemy się za dwadzieścia lat, kiedy będzie za późno, czy za dziesięć, czy za kilka, tak? Więc na pewno ma to wpływ na zdrowie negatywny, bo pole elektromagnetyczne ma jakiekolwiek, jakie mamy nawet w domach, też ma negatywny wpływ na zdrowie, więc tutaj sprawa jest oczywista.
Przedstawiciel sieci Play podaje, że na obecnej lokalizacji od półtora roku toczy się postępowanie administracyjne. Mamy już pierwszą z potrzebnych decyzji. Czy finalnie wybudujemy stację w tym miejscu, zależy od wielu innych czynników, czytamy w komunikacie. Zawsze rozważamy różne opcje i staramy się wybrać rozwiązanie optymalne. Mieszkańcy liczą, że wojewoda zablokuje inwestycje. Wielu okolicznych mieszkańców ma w planach budowę nowych domów. Obawiamy się, że będzie to mocno utrudnione. Sytuacja jest dla nas bardzo przykra. Mamy wrażenie, że nasze zdrowie i życie ma dla firmy mniejsze znaczenie niż próba zmniejszenia kosztów budowy, piszą mieszkańcy w liście do wojewody. Co na tym etapie sprawy mogą zrobić? Komentarz profesora Czesława Kłaka.
Lokalizacja inwestycji celu publicznego wymaga przeprowadzenia stosownego postępowania. Są określone wymogi, na przykład związane z zagrożeniem dla życia lub zdrowia osób zamieszkujących blisko. W związku z tym, jeżeli zostanie wydana decyzja o lokalizacji takiego, takiego celu, to ta decyzja jest oczywiście zaskarżalna. Każdy, kto ma interes prawny, a więc wszyscy mieszkańcy mieszkający w najbliższej okolicy takiego masztu, mogą taką decyzję zaskarżyć, kwestionując na przykład samo umiejscowienie, wielkość samego masztu, podnosząc argumenty dotyczące na przykład ochrony zdrowia. W związku z tym tutaj taka skarga przysługuje. Jeżeli jest to na etapie po decyzji Samorządowego Kolegium Odwoławczego, skarga przysługuje do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Zarówno może to uczynić gmina, jak również mogą to uczynić mieszkańcy.
Proszę Państwa, profesor Czesław Kłak ocenia, że w związku z tym, że takie inwestycje budzą wciąż tak wielkie emocje, potrzebna jest zmiana przepisów. Jego zdaniem powinny być bardziej prospołeczne, poprzedzone długimi konsultacjami. W wielu państwach Unii Europejskiej podobne inwestycje mogą być realizowane dopiero po roku od poinformowania wszystkich zainteresowanych stron. Dziś dziękuję Państwu za uwagę.